Rurku,
What's going on, Zordon?
nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od 2 dni jest tak upierdolony stół tutaj.
No, no.
A jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz, czy będziesz protestował?
Ay, ay, ay.
Trzeba po prostu powiedzieć Wolanowi, że ma załatwić tak, żeby tu kurwa się ktoś pojawił i to wyczyścił. Albo jakiemukolwiek innemu facetowi, który jest ujebany farbą.
Ay, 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 ay. You were right.
To dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu?
Daj kamienia!
And I'm here to deliver a message.
Tak, nie wkurwiaj mnie.
Jestem kaskaderem! Mam na to certyfikaty 4.
Jebany.
What did you say, my queen?
Lubie placki.
Kurwa.
Daj kamienia!
Farbą.
Jestem hardkorem.
Looks like the show's over, wizard. And your own
Nie weszłeś! Nie weszłeś!
Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od 2 dni jest tak upierdolony stół tutaj. Rurku, ujebany farbą.